Dobra, dobra, dzień dobry, dzień dobry. Tak, to jest gra o nazwie... No, normalne. No, to jest gra po prostu prawie że jak Brookhaven. Tutaj się nic nie stanie. Jak coś, to ja będę miał jakiś, znajdę sobie jakiś pokój fajny. Ogólnie tutaj bardzo fajna gra, bardzo miła, prawie jak Brookhaven, tak jak już wam mówiłem. <clears throat> Prawie jak Brookhaven. Matko, oczywiście ładnie, jakie ładne wnętrza. Po prostu nie jest zapowiada się na żadną katastrofę. Ani lotniczą, ani nie możliwą. Matko, co to za... Dobra. Według mnie najlepszym pomysłem będzie B. No tak, B. Tak jak tu jest B. To moim pomysłem będzie... Matko, Roblox, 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 Roblox. Matko, Fryderyk Chopin. Fryderyk Chopin, dobra, tak. To będzie pokój numer, nie wiem. Ale jak się rozpakuje, więc jak się rozpakuje, to będzie dobrze. Chyba. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Znaczy, na pewno nic się nie stanie. Więc to nie jest gra katastrofalna. Dobra. Dinner, dobra, teraz dinner jest na C-desk. No to chodźmy do C-desku. Matko. Tylko niech za mnie zaczekają. Matko, rewolwer ktoś trzyma w ręku. Pewnie kapitan. Albo jakiś... Tam i tak jakby był jakiś rabuś, to by pewnie za chwilę został zbady. Ale głupek, głupek, dobra. Dobra, co to? Matko, zakonnica? Zakonnica. Co do kościoła przyszła? Zakonnica nam przyszła. Tak, tutaj to jest idealne miejsce, to jest logiczne. Więc tak, no sobie zjem. Ja też oczywiście trzeba pierwsze jeśli mieć jedzenie. Jedzenie. Jedzenie jeść i spać. Ale spanie akurat nie jest takie, nie trzeba aż takie długie, a poza tym będę zwiedzał wnętrza na potrzebę filmu. Tak. Dobrze posłyszeliście. Dobra. Już zjadłem, uznajmy, że już zjadłem. Mam tu, w ogóle tu nie ma pasku, ale tutaj trzeba jeść, ale pasek pewnie głodu dodadzą kiedyś. Dobra, teraz sobie idę na Adeck, bo na Adecku mam. Nie, na Adecku jednak nie mam. Tutaj jest Adeck, to jest fajniejszy pokład. A ja idę na Bedeck, bo na Bedecku, nie, Bedecku. No tylko jak tu jest Adeck, tak? Tu jest Bedeck i tutaj powinniśmy być na tym pokładzie. Bo na tym pokładzie powinno być wszystko dobrze.
Dobra, idziemy spać. Dobra. Teraz zachęcam do grania w tę grę, ponieważ ta gra jest bardzo fajna. I ogólnie bardzo po prostu fajna jest. I nic zwyczajnego nie. Czyli wszystko jest normalne. Patrz, jaki ładny statek. Całe wnętrzności. Jak coś, to tutaj dla słabych komputerów nie polecam, ponieważ na pewno was wywali. To jest prawie jak Brookhaven, pamiętajcie. Nic tutaj żadnej katastrofy pewnie nie będzie. Chyba że kapitan coś spaprzy i będzie źle. Idziemy na samą górę, bo na samej górze jeszcze rzadko byłem, przebywałem i jak zwał, tak zwał. Na samej górze pójdę sobie. Na samą górę. Nie, na samą górę. Nie, to nie jest sama góra. Sama góra to ja nazywam samą górę, to taka część. Dobra, chodźmy na samą górę. Matko. Kogoś tutaj zamurowało dosłownie. Zamurowało. Łamatko, łamatko, matko. Ugh. O, tak wyszła na szczęście. Bedeck, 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 bedeck. Na tedeck i pedeck. Pedeck i pedeck. Muszę wam no, odwiedzić. O! O, w ogóle jakie fale, fajne fale. Widzisz, tak na początku się tak chwiliło, potem tak. Tego jeszcze nie zaobserwowałem w tej grze. Że takie fajne fale są. Dobra, Cedeck, tedeck, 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 dead, bedeck. Nie bądź taki szybki Bill. A tutaj na przykład taki coś jest, taki pokład. Ciekawe, czy wam Dobra, więc tak, ja już mówiłem. Nie, dlaczego mi się wydaje, że to nie są fale? Ludzie się ewakuują, co się dzieje? Na wszelki wypadek Matko, wezmę sobie rzeczy z pokoju mojego. Żeby... Ale mi się wydaje, że nie będzie żadnej katastrofy. Znaczy, na pewno nie będzie żadnej katastrofy. Mi się tak wydaje. Znaczy, na pewno tak nie będzie. Więc apteczka. Pewnie jakieś duże fale pewnie. Matko, dosłownie. Duże fale.
Muszę sobie iść na samą górę. Znaczy nie samą na samą górę, tylko na najwyższą górę. No tam podobno są łodzie ratunkowe, a łodzie ratunkowe teraz będzie mi się wydaje, że musimy iść do łodzi ratunkowej, ponieważ bardzo duże fale, z tego co widzę. Ten statek jest niezatapialny, więc nie wierzę w to, że jakieś będą problemy. <clears throat> Jak wiemy, bo statek jest niezatapialny. <clears throat> Widzicie? Normalne. Wszystko wygląda normalnie. Tylko ludzie jakoś dziwnie brzmią, wyglądają i ogólnie... Ja coś dziwnego w ogóle się stało. Czemu mi się wydaje, że tutaj coś się dzieje? Mi się wydaje, że trzeba iść na samą górę, tylko na najwyższą górę. Tylko na najwyższą górę się po prostu nie da się iść tak normalnie. <clears throat> Tak normalnie się nie da na samą górę iść, normalnie szok. Sandbox. Co tu się dzieje? Coś się dzieje. Fale, dosłownie jakieś tsunami. To coś się dzieje, co? Matko, my toniemy. Nie, to niemożliwe, że toniemy, ale mi się tak wydaje, że toniemy. Bo tak, taki duży. Tylko ale się, a tak trzeba iść na najwyższe piętro, na najwyższe piętro, na najwyższe piętro. Najwyższe piętro. Tak, ale... Oho. To jest jakieś dziwne, dziwne, dziwne. Mi się dosłownie nie da... O matko, może ta... A, możliwe, że tutaj... Bo tutaj są takie dziwne drzwi, takie tutaj są takie drzwi. Chwila, i tutaj też są takie drzwi. Nie, nie możliwe. Gdzie jest to miejsce? Dosłownie statek tonie, a my tutaj się jakieś głupoty. Na szczęście na pewno łodzie ratunkowe jest tyle dobre. No coś się dzieje. Dlaczego statek tonie? Właśnie, dlaczego statek tonie? Jeszcze mówiłem ci, że to jest normalna gra. Jak się wchodzi w to miejsce? A tak, wiem. Chodźmy. Trzeba... Znaczy nie, chodźmy. No, zakonnica, zakonnica jeszcze. Dużo osób.
Soreppo. Sink, kink. God, der God. To jest katastrofa, to jest katastrofa jakaś. Słownie tady tele. Dady, uciekajcie, nie bójcie się. Ja matko, co to za chamstwo? Ja tutaj po prostu próbuję przeżyć, a tutaj mnie normalnie szok mi nie umożliwiają. Co? Tak, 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 tak. Usuń pokrywę, usuń pokrywę, usuń pokrywę, usuń pokrywę. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. No. Tak. Dajemy to.
5 minut i się biorę do roboty.
A. Tak, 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 tak. Teraz tak przeżyliśmy, przeżyliśmy. Matko, ale dziwna taka katastrofa była. Normalny szok. Niedowierzanie. No, szok, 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 szok. No i tak właśnie się skończyło. I tak właśnie się prezentuje ta gra. Gra się nazywa Siege of Rafting. I tutaj chodzi o to, że trzeba przeżyć katastrofę statku. No, do widzenia.